Urzekła nas tutaj kultura, otwartość ludzi. Mamy dużo, dużo, dużo znajomych, ludzie nas tutaj
Dogadujesz się z nimi.
akceptują. Tak, rozwój niesamowity, ogromny plac budowy.
Wygląda.
Za każdym razem, co przyjeżdżamy, co, co sezon, yy, powstają nowe drogi. Tu jak się coś wystawia, jak się ma taras, to, to, to stoi cały rok. I cały rok się z tego korzysta. Dosłownie, o każdej porze dnia i roku. No proszę Państwa, mogę powiedzieć, że ja płacąc wszystkie opłaty, tutaj mam dwieście trzy dolary miesięcznie. Tu się można nauczyć żyć. No jest takie przysłowie, że my mamy zegarki, oni mają czas.
Dzień dobry Państwu, witam Was w kolejnym wywiadzie z naszym klientem, który zakupił nieruchomość w Dominikanie. Jesteśmy no, w pięknych warunkach w Dominikanie na osiedlu Cocotal, jednym z moich ulubionych osiedli. I dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Tomaszem, szczęśliwym już właścicielem nieruchomości właśnie tutaj w Dominikanie. Witam Cię, Tomaszu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Powiedz mi, co sprawiło, że w ogóle zacząłeś interesować się nieruchomościami w Dominikanie, skąd w ogóle cała historia, dlaczego trafiłeś do Dominikany i jak to u Ciebie wyglądało?
Tak. Nasza przygoda zaczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Nasi przyjaciele mm, wzięli ślub i w, nie, nie, podróż poślubną sobie wykupili Dominikanę.
Tu na miejscu? Okej.
No i poprosili nas, żebyśmy im towarzyszyli. No i w listopadzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przed pandemią, przylecieliśmy z nimi tutaj. No, dwa tygodnie y, imprezowania, no, zwiedzania. Wróciliśmy do kraju, zaczęła się pandemia. No i cały czas z żoną w domu siedzieliśmy i rozmyślaliśmy o tym raju na ziemi. No i tak mówiliśmy, o fajnie by było, żeby powrócić tam jeszcze kiedyś. Wiadomo, w międzyczasie jakieś, jak to podróżuje się, jakiś Egipt, Turcja, Chorwacja, no ale ciągle byliśmy myślami tutaj. Nic nie było w stanie nawet minimalnie właśnie.
Przebić Dominikanę.
No i dobra, odważyliśmy się, lecimy we dwójkę.
Który to był rok? Rok później?
To był dwa tysiące dwudziesty trzeci, drugi, drugi. I od tamtej pory przyjeżdżaliśmy co wiosna i co jesień. Teraz jesteśmy dziewiąty raz.
Od dwudziestego, od dziewiętnastego roku, no to tak, to już.
Łączysz tak, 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 tak. Dziewiąty raz, ale y, po pierwszych dwóch, trzech razach, no Urzekła nas tutaj kultura, otwartość ludzi. Mamy dużo, dużo, dużo znajomych, ludzie nas tutaj
Dogadujesz się z nimi.
akceptują. Tak, na początku jest to takie lekkie irytowanie się, że co chwila ktoś cię zatrzymuje, czy idziesz na śniadanie, czy idziesz na ulicy, czy w sklepie, zagaduje cię, ma dla ciebie dwie, trzy minuty, żeby się zapytać ciebie o zdrowie, jak się czujesz, co słychać, jak minął ci dzień.
No ale to jest ta ich otwartość, no.
Tak, no i pierwsze razy no było ciągle, co ci ludzie chcą od nas, tak? No ale po jakimś czasie załapaliśmy, że w Polsce człowiek idzie na zakupy, na miasto, tak, widzi sąsiada, no to o sąsiad, no idzie, tak, tak, tak.
Jakiś dzień dobry czasami pójdzie, ale nic szczególnego.
A tutaj generalnie no, byliśmy trzy dni temu, yy, tą nieruchomość tutaj naszą yy, zobaczyć, tak, zdążyliśmy podjechać autem, sąsiadka, której nigdy żeśmy nie znali, od razu wyszła, powiedziała, że miejsce parkingowe już yy, nam tak odstępuje, gdzie u nas w różnych miejscach się mieszkało, też w jakichś tam apartamentach w życiu i miałeś swoje wykupione miejsce i non stop ci stawał jakiś sąsiad i musiałeś się z nim dochodzić, tak?
Czeka na was. A tu nie ma tego problemu.
A tutaj, a tutaj nie ma problemu, bo, bo sąsiadka wyszła od razu, tak? I, i korespondowałem z nią, później pisałem na WhatsAppie, no to czeka na nas wszystko, yy, pilnowała.
Zawsze pomoże, zawsze jednak tutaj tak wygląda.
Tak, tak, no całkowicie inna mentalność ludzi, inna otwartość, yy, ludzie są uśmiechnięci, żyją pełnią życia przez cały okrągły rok, bo tu słońce świeci cały okrągły rok.
Ja znam tą historię, ale to żeby dowiedzieli się nasi widzowie. Przylatujesz od tego dwudziestego przynajmniej trzeciego roku zawsze do tego samego hotelu i chyba stąd to zamiłowanie akurat do tego osiedla.
Tak, tak, no bo to jest, to jest druga część naszej pięknej przygody, gdzie się kończy tutaj. Jedząc posiłki tutaj w tym, w tym hotelu, yy, zainspirowała nas taka starsza para ludzi po siedemdziesiątce, tak? Co byliśmy, to żeśmy ich widzieli. Kucharz przynosił im specjalne jedzenie dla nich, tak? Widocznie starsi państwo muszą mieć jakąś dietę przez lekarza przepisaną. No i pytaliśmy się tutaj obsługi naszych, naszych znajomych, przyjaciół, czemu ci państwo tu zawsze są?
I z czego to wynika?
Z czego to wynika, tak? Że fajnie by tak było się kiedyś poczuć. No i teraz mam taką możliwość. No i okazało się, że resort, w którym my jesteśmy, yy, ma jedną część swojego terenu, gdzie stoją właśnie domy, wille, apartamenty i generalnie jesteśmy mieszkańcami resortu, mamy kupioną tu nieruchomość i upoważnia nas to tak do korzystania z całej infrastruktury, z restauracji, yy, z plaży, ręczników, basenów
Apartamenty. I możecie korzystać de facto z... To jedno, ale z korzystania z tego tak naprawdę.
i oczywiście pełnowymiarowe Pole golfowe, tak, to co widać za nami urzeknie każdego człowieka dosłownie.
Zresztą jest dziewiąta dwadzieścia cztery, a u nas pewnie już za dwadzieścia siedem stopni jest.
Tak, tak, tak.
Także no, historia pewnie na swój sposób wyjątkowa, każdego tutaj przy, przy, przyprowadziło coś innego. No dobra, Tomku, powiedz mi w takim razie, co było dla Ciebie kluczowe przy wyborze tej właśnie konkretnej nieruchomości?
Kluczowe było to osiedle. Ja chciałem kupić nieruchomość na tym osiedlu zamkniętym Cocotal, a jaka nieruchomość się znajdzie na sam początek, to aż mi takiej nie grało roli, bo zacząłem sobie tam w internecie poszukiwać, czy coś jest tutaj do sprzedania, no i okazało się, że nie ma tego wiele.
Roli nie było to najważniejsze.
Osiedle jest już istniejące długo, nieruchomości jest tutaj bardzo mało do, do kupienia, bo już y, wszystkie zostały tereny zagospodarowane, więcej ich tu nie będzie. Czyli pozostaje praktycznie rynek wtórny i, i, i nieruchomości, które są dostępne od ręki. No ciężko było mi cokolwiek znaleźć. Ale znalazłem jedną, która tak cenowo yy, i to, co po zdjęciach mi odpowiadało, tak.
Odpowiadało.
No i skontaktowałem się z tą firmą i okazało się, że to jest wasza firma Casa Dominicana. I tak trafiłem właśnie na was i tak zrobiliśmy naszą, mam nadzieję, pierwszą transakcję.
No właśnie, bo dla Ciebie w przypadku wyboru osiedla Cocotal jest fakt, żeby tutaj przyjeżdżać i, i spędzać więcej czasu, bo to też jest istotne dla osób, które zastanawiają się nad zakupem tego typu nieruchomości, to to jest idealne miejsce, żeby tutaj po prostu spędzać kilka miesięcy w roku.
Tak, tak, tak. Żeby spędzać, no i też ja zawsze wybiegam w swoim życiu o kilka lat do przodu. No i też marzymy o tym, chcemy osiąść tutaj na emeryturze, tak? I to jest typowo celowe było nasze działanie, żeby, żeby już się zacząć pomału zabezpieczać. No już niedługo wchodzimy w wiek emerytalny z żoną, także może po nas tego nie widać, ale, <laughs> ale PESEL nie kłamie.
No to tym bardziej dla potencjalnej wnuczki, dla, dla, wnuk, dla, dla wnuczki, której się już dochowaliście, osiedle jest strzeżone.
Tak.
Tutaj, żeby wjechać w ogóle, no to trzeba mieć swoją kartę, która upoważnia później na właśnie korzystanie,
Tak. Jest to uciążliwe, bo naprawdę trzeba odbić się, pokazać, jak się wchodzi, wychodzi, ale, ale to jest właśnie to, tak?
ale to ma swoje plusy, no.
Spacerowaliśmy teraz kilka dni popołudniami, tutaj wieczorkami, no na każdej lampie są kamery. Tak, wieczorem, rano ludzie uprawiają jogging, wychodzą sobie z pieskami. Spytaliśmy się o drogę, bośmy się troszkę tu zagubili, nie ma problemu. Pan nas pokierował tu skrótem. No, generalnie jesteśmy zachwyceni. Po kilku dniach Uważam, że to był strzał w dziesiątkę, najlepsza decyzja mojego roku, mojego życia.
Bardzo się cieszę, że mogłeś to, to zrobić z nami. To może przejdźmy już płynnie do tego, jak Ci się w ogóle z nami współpracowało, jak wyglądał cały proces, czy jesteś zadowolony, czy kupiłbyś kolejną nieruchomość, jak, jak, na to, jak, jak to widzisz?
No tak, oczywiście, no wszystko żeście dopełnili y, formalnie, y, wzorowo, tak, wszystkie tłumaczenia, wszystko, nawet, nawet, nawet y, te negocjacje tutaj z, z, z byłą właścicielką, co się okazało kluczowe też pani y, Polka, która mieszka na stałe, w, pochodzi z Polski, tak, a mieszka na stałe w Kanadzie.
Kan-
Udało się nam też y, w jakiś sposób zawrzeć nową, nową znajomość. Jak z nią korespondowałem, bardzo podziękowałem za, za, za pięknie.
Przygotowane też mieszkanie, no bo to wszystko tu się udało zrobić co do joty.
Tak, tak, tak. To, to,
Dziś, kiedy byliśmy kilka dni temu w nieruchomości, wszystko zostało tak jak, tak jak ustaliliśmy na początku.
tak, tak. Wszystko idealnie, wprost do zamieszkania, porozkładane ręczniczki, ładnie pościelane łóżeczka. No, no pani, nie będę mówił imienia, ale zostawiła naprawdę mieszkanie super.
Jasne.
Jesteśmy zachwyceni.
Jak postrzegasz Dominikanę, którą zastałeś za pierwszym razem w dwa tysiące dziewiętnastym roku i teraz w dwudziestym piątym roku? Pod kątem nieruchomości oczywiście. Czy dużo się zmieniło od tamtego czasu i jak to teraz wygląda?
Tak. Rozwój niesamowity, ogromny plac budowy. Za każdym razem, co przyjeżdżamy, co, co sezon, yy, powstają nowe drogi. No, no teraz jak jechaliśmy z lotniska, korek, korek, co się dzieje? Patrzymy, no główne kluczowe skrzyżowanie, ogromny wiadukt postawili w kilka miesięcy. U nas taka inwestycja by trwała dwa trzy lata. Tu naprawdę setki osób pracują, ciężarówki, koparki, betoniarki, no coś niesamowitego. No i generalnie jak się jedzie, no to troszeczkę już zaczynamy się poruszać coraz dalej, tak, no bo na początku człowiek się zapoznawał tu z, z, z wszystkim, z zachowaniem ludzi, ale już coraz bardziej eksplorujemy tutaj tą część Dominikany. No ogromny, ogromny plac budowy, inwestycje, centra handlowe, począwszy od restauracji amerykańskich, Taco Bell, Pizza Hut, po nawet Ikea możemy tutaj zobaczyć, tak.
A oceniasz to na plus? Bo niektórzy mogą pomyśleć, ok, plac budowy, ale czy w takim razie widzisz to raczej pod...
Ale, ale to, ten plac budowy jest nieuciążliwy dla turysty, dla, dla nas, tak, ekspatów. No, My uważamy się jako ekspaci tutaj, tak? Nie emigranci, tylko jesteśmy ekspatami. No nie jest to kompletnie uciążliwe, ale napiewa to optymizmem na przyszłość, tak? No, rozwija się niesamowicie ten region Dominikany, jak i, jak i cała Dominikana, tak?
No bo też trzeba powiedzieć, że osoby, które kupowały nieruchomości rok, dwa, trzy lata temu, kupowały po zupełnie innych cenach, które są w tym momencie, bo to też trzeba, trzeba podkreślić.
Tak, oczywiście, no generalnie jeśli ktoś zamierza nabyć nieruchomość w raju, to niech się spieszy, bo coraz mniej tego będzie, coraz mniej jest możliwego terenu do wybudowania.
Widać to chociażby po osiedlu Cocotal, gdzie są ostatnie działki ewentualnie.
Tak, będą później możliwości, ale no wiadomo, oddalone od tej linii brzegowej gdzieś dalej, a tutaj no już się kończy, tak? No jest jakaś...
Ograniczona no, pula nieruchomości, którą da się w końcu wybudować.
Tak, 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 tak. Tym bardziej te nieruchomości, no to trzeba zobaczyć na żywo, tak? To nie jest zwykły blok, apartament, jak u nas stawiają, prostokąt, czy tam kwadrat, coś, no są tak fikuśne, tak zmyślne, że patrzy się na to, to naprawdę, tak, nie, czasami zawsze się mówi wow, no są takie powierzchnie, u nas to by było marnotrawstwo, prawda?
I mówi się wow czasami.
To są tak ogromne te y, wszystkie tarasy, wszystkie, to ma też jakiś cel, żeby ten wiatr przewiewał tak, żeby było to,
No ale taras... Poza tym taras jest kolejnym pomieszczeniem, no tutaj możemy spędzać cały rok siedząc na tarasie.
tak, no zresztą y, ja mam dom z tarasem i generalnie co wiosna rozpakowywujemy wszystko, na jesień wszystko chowamy. Kilka razy w roku też wszystko chowamy, bo idą burze, ulewy, wieje wiatr.
Tak.
Tu jak się coś wystawia, jak się ma taras, to, to, to stoi cały rok. I cały rok się z tego korzysta. Dosłownie, o każdej porze dnia i roku siada się na tarasie, ogląda się telewizję, pije się soczek, wodę, pali się cygaro i o każdej porze dnia i roku wchodzi się do morza kąpać.
Pali się cygarko, dokładnie tak.
Tak? To jest ten plus, że nie ma, a nawet jak z żoną sobie idziemy tam gdzieś do restauracyjki na kolację, na jakieś tam tańce, wracamy, kropi fajnie, deszczyk pada, to on jest przyjemny, chłodzący, to się wspominają lata dzieciństwa, jak tam człowiek kiedyś zmógł gdzieś tam na dworze biegał, no baja, oczywiście.
Przyjemnie, co? Ma to swój klimat, ale wracając jeszcze do nieruchomości, bo Państwo tego nie widzą, pewnie wrzucimy kilka przebitek, no te nieruchomości generalnie też są budowane do wysokości palm, oprócz tam niektórych hoteli i to nie ma takiego przytłoczenia.
Tak, no typowo styl dominikański, no
To troszkę przypomina taki sycylijski, nawet włoski bym powiedział, tak?
tak, tak. No i duże, <clears throat> duże okna, duże witryny, duże tarasy, no bo tu się z tego korzysta. U nas inaczej się buduje, prawda? No generalnie Nie trzeba ocieplenia, okna są takie, tak.
No tak, no więc yy, klimatyzację czasami trzeba włączyć, aczkolwiek ja już jestem drugi miesiąc, przyzwyczaiłem się na tyle do tego powietrza, że tylko chodzi u mnie wiatrak i wystarczy.
My jak wychodzimy, to włączamy, jak wchodzimy, to wyłączamy, no bo, no bo to też, też, też tak, tak, ale, ale no,
No tak, a propos, też wspomniałeś jeszcze o tych wie-, rozmiarach, wielkościach nieruchomości, no bo w przypadku dwóch sypialni to często jest około stu dwudziestu do stu trzydziestu metrów liczonych z tarasem.
no tak, tak, tak. No my mamy dwie sypialnie i jest sto trzydzieści metrów, tak, no to u nas y, mieszkanie w Polsce,
Ze stu trzydziestu metrów ile kawalerek byśmy zrobili?
no, no,
Kilka na pewno.
nie ma porównania, no nie ma, nie ma, to, to jest inna skala, inaczej się tu na to patrzy.
No jasne. No dobra, e, to jeszcze jedna rzecz. Czy wybrałbyś jakieś inne miejsce do przezimowania w, na świecie? Czy Dominikana jest dla ciebie numerem jeden? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
No, to jest nowy świat, tak? Określenie w zupełności, które zostało...
Adekwatne do Kolumba.
Tak, tak, tak. To jest nowy świat. Ludzie, osoby, turyści, którzy tu jeszcze nie byli, polecam, żeby przylecieli i zobaczyli, jak wygląda nowy świat tamtych czasów.
Na własne oczy. Kluczowe pytanie. Gdybyś miał komukolwiek doradzić, e, co zrobić, żeby postawić pierwszy krok przy zakupie nieruchomości w Dominikanie, to co by to było?
Najpierw trzeba kupić bilet i przylecieć. Przylecieć, skontaktować się tutaj z chłopakami z Casa Dominicana. Obwiozą, pokażą. Pokażą yy, tutaj region, miasto, nie tylko od strony nieruchomości, inwestycji, ale też od tego, jak można spędzić czas, gdzie można wypocząć, gdzie można iść na plażę, gdzie można dobrze zjeść, zatańczyć, tak? Bachatę, salsę. Urzekła nas tutaj ta ich kultura, muzyka. Z żoną intensywnie w Polsce zaczęliśmy trenować w naszej szkole tańca Timbaila. Serdecznie pozdrawiam, <laughs> polecam wszystkich.
E, powiedz mi w takim razie, e, czy jest się w ogóle czego bać, jeżeli chodzi o zakup nieruchomości tutaj? Czy jest to na tyle egzotyczny rynek, że wchodzisz i mówisz
Nie no, wszystko jest stuprocentowo przez Was zapewnione, wszystko jest notarialnie, no my rok temu, tak, w marcu, tak, w marcu, przepraszam, bo to tak szybko leci.
w marcu, w marcu
W marcu, o, sąsiad właśnie wyszedł do kąpieli, pomachał, zna nas tutaj, raczej nie zna nas jeszcze, ale już pomachał, przywitał się, yy, wchodzi tutaj do basenu, który jest przed nami, jest to część wspólna tych tutaj, yy, tego, tak, tak, raczej no to jest,
do basenu, osiedla całego. Bo to, bo to jest jeden z basenów, który przynależy do, do tej części apartamentów, a oprócz tego
tak, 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 tu mamy ośmiu sąsiadów, to jest wszystko część wspólna. No proszę Państwa, mogę powiedzieć, że ja płacąc wszystkie opłaty, tutaj mam dwieście trzy dolary miesięcznie.
za basen, za to, że przed chwilą przyszedł pan posprzątać basen.
Basen, ogrodnik, tak, tak, tutaj tyłem do Państwa, ale pan tutaj sprzątał basen, ogrodnik, śmieci, woda jest tutaj wliczona, tak, tylko prąd osobno, miejsce parkingowe, tak.
Zapewniona, tak. Miejsce parkingowe masz.
dwieście trzy dolary płacę miesięcznie. No to, to jest śmiech dosłownie na, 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 na to, co tutaj można, tutaj co oferuje nam ta cała infrastruktura i
No to... I, i, i spójrzmy też na to, że yy, miałeś...
całodobowa ochrona.
To jest dokładnie tak.
Pa, no, no to
I, I najlepsze jest to, że mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz. Miałeś kilka zaległości w płatności i nikt ci nie odciął, nie odciął cię od funkcjonowania osiedla.
tak, bo nie, nie, nie mogliśmy,
Uregulować tego bezpośrednio z Polski trzeba założyć konto bankowe, dokładnie tak.
tak, tak, bo, bo wyprowadzili na prostą i
Dokładnie tak, ale wróćmy jeszcze do, do samego y, pytania. No właśnie, o te tytuły własności. Tu wszystko jest tak naprawdę jak w Polsce.
tak, jest jak w Polsce, yy, jest dziedziczenie przede wszystkim, tak? Od razu żeśmy w akcie wpisali nasze dziecko, które po nas dziedziczy. Własność, nie tak jak w innych krajach, nie jesteś właścicielem, tak, pełna własność, dziedziczenie, tak, wszystko jest tutaj zapewnione, prawnicy, tak.
Pełna własność. Wpisywanie do tamtejszej księgi, do tutejszej księgi wieczystej. Prawnicy na miejscu, podpisujemy umowę. E, obie strony. E, zresztą w tym przypadku...
Rozkojarza mnie tu sąsiad, bo mi tu macha z basenu i ten, i przepraszam Państwa, ale no jest to na żywo i, i trochę...
Jasne, więc mamy, e, więc mamy tytuł własności, mamy prawników, więc proces jest całkowicie, e, całkowicie legalny, więc nie ma się czego obawiać. Czyli mamy najpierw e, przyjechanie do Dominikany.
Jeszcze jest jedna najważniejsza rzecz, trzeba korzystać, póki dolar jest tani, bo jest, jest,
A to tak. Trzeba, nagrywamy piętnastego listopada dwudziestego piątego roku, żeby nie było, że ktoś obejrzy za dwa lata, a dolar będzie...
tak, tak, jest rekordowo, rekordowo tani dolar i trzeba korzystać.
No tak, przy takich nieruchomościach, które kosztują już powyżej dwustu, trzystu tysięcy, nawet stu tysięcy dolarów, to jest, to jest, to jest duża różnica.
Jest to oszczędność niesamowita, tak.
Pierwszym krokiem jest przyjechanie, a jak ktoś już tu przyjedzie, to najprawdopodobniej przepadnie w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
No my wybieraliśmy, pięć minut trwało, dosłownie. I nie, raczej chcieliśmy tylko obejrzeć i podjąć decyzję za jakiś czas, pooglądać, popatrzeć. Wyszliśmy z żoną i chyba najkrótsza transakcja. Za, ja zaraz dzwoniłem do syna i z Polski syn przelewał pięć tysięcy dolarów zadatku, żeby, żeby mieszkanie, apartament, żeby, żeby został zarezerwowany.
Rezerwacji.
No bo tak, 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 taka była opcja szybkiej rezerwacji. Dopiero później zaczęliśmy załatwiać formalności. Pięć minut żeśmy się zastanawiali, dosłownie.
Dokładnie tak. Tytuł własności za chwilkę powinieneś mieć w ręku, więc też już Będziesz, że tak powiem, już miał cały komplet dokumentów.
Tak. No chociaż już wszystkie rachunki, wszystko tu stąd przychodzą na nas, tak?
Przecho- tak, no bo masz już umowę. To też trzeba pamiętać o tym, że procesy w Dominikanie, te związane z urzędami, po prostu mogą się wydłużyć nie dlatego, że sprzedający tego nie chce, bo po stronie właściciel, tam wcześniejszej właścicielki było wszystko dopełnione, tylko raczej ze względów urzędów dominikańskich, no ale taki mamy klimat, oni pracują tutaj troszkę, troszkę inaczej, troszkę wolniej, ale też za to kochamy ten kraj, no, że możemy tutaj przyjechać i się wyluzować.
Tak. Oczywiście, no raczej tu się można nauczyć żyć. No jest takie przysłowie, że my mamy zegarki, oni mają czas. Ja patrząc na nich nauczyłem się korzystania z życia, raczej zamierzam się nauczyć korzystania z życia. Tak? Są powolni, flegmatyczni, ale no to jest ich zaleta.
Idzie się chyba do tego też przyzwyczaić, co nie, Tomku?
Tak, bardzo chciałbym tak żyć, bo u nas żyje się inaczej. Tempo jest niesamowite, a, a, a tutaj naprawdę człowiek zapomina o wszystkim i tylko brać przykład z tych, z tych ludzi tutaj mieszkających.
Stres. Yy...
Zresztą sprawdźcie sobie Państwo w internecie, są przeprowadzone badania e, najmniej zestresowanym narodem, najbardziej szczęśliwym narodem świata. Na pierwszym miejscu jest Republika Dominikany.
No proszę.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zrobiono też badania, najbardziej straumatyzowanym krajem świata jest Polska.
Polacy przylatujący tutaj i którzy nie znają języka mogą czuć się jakoś straumatyzowani i zestresowani tym, że nie znają, przy nawet przy, przy codziennych wakacjach albo transakcjach jeszcze.
Nie, ci ludzie bardzo chcą ci pomóc. Oni chcą zrozumieć, co ty chcesz im powiedzieć. My też borykaliśmy się na początku, no teraz tak, tak, hiszpańskiego już się uczymy, no żeby jakoś przygotować się tutaj na, na tą jesień życia.
Uczycie się już hiszpańskiego. No.
I, ale no, oni są otwarci. Jeśli masz jakiś problem, każdy chce ci pomóc, czy w markecie, w sklepie, czy gdzieś, nie to, że się ktoś odwróci, machnie ręką, co tam on ode mnie chce, czy tego. No, można liczyć naprawdę. No, nieraz to się śmiejemy, idziemy sobie, jedzie gość na motorku i się zatrzymuje, że chce nas podwieźć. My się śmiejemy jak w trójkę na takim małym skuterku, ale on mówi, wsiadajcie, podwiozę was, nie ma problemu.
Normalka.
No. Ich, ich życzliwość tutaj i, i jest, jest niesamowita, no dosłownie.
Czy, czy, czy brak języka jest barierą przy zakupie nieruchomości?
Nie jest żadną barierą, no. Nie no, biorąc was do, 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 do współpracy, nie jest żadną barierą, bo wy wszystko jesteście w stanie zapewnić, tak? No, ty biegle władasz hiszpańskim. Tu byśmy nigdy nie weszli, tak? No, dzięki tobie mamy wyjściówki, bo tu taki proces mailowo można pisać.
Ale dopóki nie zrobisz mnie, jak w jakimś stopniu upoważnisz do zarządzania nieruchomości, to nie da się nic załatwić.
Tak, tak, tak. Na, na, naprawdę, tu są te obostrzenia, one są yy, Wymagające, ale zabezpieczają ciebie jako właściciela, tak?
No są na trochę
U nas by się to poobchodziło, czy coś tutaj nie. Trzeba się pojawić, wejść w, tak na zasadzie prawa jazdy, dowodu osobistego u nas ze zdjęciem, zdjęcie takie paszportowe musi być i wyrabiają ci wejścióweczkę, którą za każdym razem musisz tak odbić, jak wchodzisz i jak dosłownie do zakładu pracy i wychodzisz, odbijasz.
na miejscu.
Oni wszystko tutaj muszą mieć. To jest dla nas, jeśli powiedzieli nam, chcemy robić remont, musimy zgłosić. Ktoś będzie, wie-, znaczy no ekipę jakąś, tak, co będzie wjeżdżała, wtedy wystawiają na dwa, trzy dni, na tydzień wejściówkę, tak. No wszystko jest, nie ma jakiejś samowoli.
No czasami chyba na osiedlach w Polsce nie ma takiego, takiej kontroli.
Tak, oczywiście, to jest naprawdę super, tak.
Czy dla osób myślących o długim pobycie w Dominikanie poleciłbyś osiedle Cocotal?
No,
Czy to jest może jedyne osiedle do długiego pobytu jak dla ciebie?
no jest tu troszeczkę odległość od, od plaży, tak, ale nam to nie przeszkadza.
Od plaży.
Znaczy, no nie jest to daleko.
Poza tym idziesz na bramę hotelu Melia i zawożą cię.
Szliśmy dokładnie piętnaście minut na pieszo, tak, no to to nie jest daleko, nie ma widoku, ale my, my, ale tak, my z mm, czymś innym żeśmy się mm, kierowali.
Ale jest ten widok.
W pierwszej linii brzegowej, drugiej, turyści zmieniają się co turnus, co tydzień, co dwa sąsiedzi, tak? Tutaj mi się nie zmieniają, bo my kupiliśmy nie do wynajmu, tylko do mieszkania. Czyli tutaj jest padł wybór na to osiedle. Gdybyśmy chcieli przyjeżdżać tylko na wakacje, czy typowo pod wynajem, żeby to była nieruchomość zarobkowa, no to byśmy szukali bliżej, bliżej brzegu, tak?
Bliżej plaży.
A tak, to jest, to jest, to jest, oczywiście tu jest typowo y, osiedle mieszkaniowe, tak?
A tu macie ten spokój, macie, tury, macie sąsiadów, do których możecie odezwać się z Polski, cokolwiek by się nie działo.
Nie, nie do wynajmu, nie turystyczne.
To też jest istotne, żeby
Tak jak powiedziałem, tu mieszkają ekspaci, tu naszymi sąsiadami są amerykańscy lekarze, kanadyjscy, jacyś urzędnicy, co na emeryturę, tak, y, przyjeżdżają sobie tak tutaj i, i zresztą no, żona dołączyła do sąsiada, o godzina dziewiąta rano zażywają kąpieli <laughs> w basenie, tak.
przyjeżdżają i...
Ludzi pierwszy raz na oczy widzę, są uśmiechnięci, machają do nas, no taka jest tu otwartość ludzi, ale no nasi sąsiedzi no będą.
Tak jest. Cieszy mnie, Tomku, że udało mi się pomóc spełnić twoje marzenia.
Są.
Cieszę się, że nieruchomość wam się podoba, do, bo dla nas jako zespołu całego Casa Dominicana i, i dla mnie to są, to są duże rzeczy, że możemy, e, możemy wam w tym towarzyszyć wszystkim. I co? No ja mam nadzieję, że będziemy się częściej...
Będziemy szukać kolejnej, będziemy szukać kolejnej teraz typowo inwestycyjnie pod wynajem, tak, no.
Mam nadzieję, że będziemy się częściej tutaj widywać niż w Polsce.
Będziemy szukać póki, póki jeszcze, jeszcze coś można w dobrych pieniądzach yy, nabyć, tak, korzystając z, z, z tej słabości dolara, z prezydentury pana Donalda Trumpa, yy, jest to teraz złoty okres, żeby inwestować
No my do... To prawda.
tutaj w Dominikanie.
Dzięki, Tomku, za wywiad i do zobaczenia po raz kolejny w Dominikanie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.